Co odpowiedziałabyś tym wszystkim osobom, które mówią, że tu cytat, młodym się dzisiaj nie chce?
Ojejku, no nie wiem, to w takim razie chyba nie jestem młoda. <laughs> Faktycznie ta płyta Blaza opisuje proces wchodzenia w dorosłość z tych dziecięcych, nastoletnich lat.
Mhm.
I Blaza ogólnie jest takim rozczarowaniem tą dorosłością. A nagle się okazuje, że ta dorosłość jest w ogóle brutalna. Więc to wszystko jest bardzo rozczarowujące i można dostać mocno po pupie, za przeproszeniem, przez tą dorosłość.
Cześć, to jest Onet Small Talk. Ze mną jest dzisiaj Julia Rocka, ja się nazywam Dawid Dudko. Cześć, dzień dobry Julia.
Cześć, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Piosenkarka, autorka tekstów, aktorka i chyba już, popraw mnie jeśli się mylę, świeżo upieczona absolwentka
Tak, parę miesięcy temu.
łódzkiej filmówki.
Tak, parę miesięcy temu właśnie zdałam swoją magisterkę, także jestem już magistrem sztuki, brzmi to bardzo pompatycznie. No ale nie, to tak na luzie po prostu jestem. No skończyłam szkołę aktorską, więc cieszę się bardzo.
No to gratulujemy, był stres?
No był stres ogromny.
Bo były spektakle dyplomowe.
Były spektakle dyplomowe i też napisałam pracę magisterską na temat inspiracji malarstwem w kinematografii, więc też taki ambitny temat tutaj, malarstwo, Vermeer, mój ulubiony, mój absolutnie ulubiony malarz, więc bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj razem z dziewczyną z perłą.
A propos, co odpowiedziałabyś tym wszystkim osobom, które mówią, że tu cytat, młodym się dzisiaj nie chce?
Ojejku, no nie wiem, to w takim razie chyba nie jestem młoda, <laughs> bo mi się bardzo chce. Ja mam cały czas chęć odkrywania siebie, poszukiwania nowych zainteresowań. Cały czas coś robię, uwielbiam się spełniać. Może to jest kwestia tego, że niewiele osób robi to, co kocha, a ja jednak chciałabym inspirować też ludzi do tego, żeby szli za swoimi marzeniami, bo jak robisz coś, co kochasz, to nie ma opcji, że ci się nie chce. Jeżeli robisz coś z miłości. Miłość jest takim ogromnym motorem napędowym, więc jeżeli kochasz to, co robisz, jeżeli masz miłość do swojego zawodu, a ja mam absolutną miłość i do sztuki, i do tworzenia, i do śpiewania, i do kontaktu z moimi odbiorcami, że no nie widzę innej możliwości, mimo że, nie wiem, śpię czasami 3 godziny dziennie i tak jak mówisz, no jestem, wczoraj grałam koncert, jutro gram koncert, jestem w trasie, mam dzisiaj premierę nowego singla i tak dalej, to cały czas jednak robię to z miłości, więc nie czuję tak bardzo tego zmęczenia.
Taka jednocześnie dajesz sobie prawo do tego wypalenia. O tym wspominasz trochę w tekstach i trochę w wywiadach. Nie wiem, czy wypalenie to jest dobre słowo.
Na pewno nie można pamiętać w tym wszystkim, bo teraz to tak faktycznie trochę wyidealizowałam i powiedziałam, że o, miłość mnie napędza i w ogóle, ale i nie czy...
I nie czuję zmęczenia. I nigdy nie mam dość.
No to trochę faktycznie, to jest takie ogólne stwierdzenie, ale oczywiście te chwile słabości są i no z takich mniej kolorowych faktów o mnie, to na przykład przez ostatni rok Praktycznie nic nie napisałam, nie napisałam żadnej nowej piosenki, mimo że chciałam bardzo, bo już wiem, że mam taką presję, wiesz, żeby pracować nad drugą płytą, bo pierwszą już wydałam, ale po napisaniu Weluru, czyli mojej ostatniej piosenki właśnie z pierwszej płyty, ja miałam taką blokadę, taką presję czułam też tego, że ta druga płyta musi przebić pierwszą, że nie byłam w stanie nic napisać i to była ogromna frustracja.
Mhm. Tempo rośnie i presja.
Tak, i ta presja, którą też sama na siebie nakładam i wiesz, koncerty, tutaj ta obrona pracy magisterskiej i gdzieś w tym wszystkim nie potrafiłam otworzyć w sobie jakichś nowych szuflad i po prostu napisać nowych tekstów. Ostatnio to się jakoś tak powoli, powoli otwiera, ale faktycznie trzeba też dawać temu zmęczeniu po prostu, wiesz, upust, że jednak odpoczynek, las, spacer, herbata i spokój. Faktycznie te ostatnie 3 lata to było wieczne wychodzenie ze strefy komfortu i taki naprawdę skok na głęboką wodę, dlatego że ja też nigdy nie marzyłam o byciu piosenkarką. Ta muzyka to jest coś totalnie przypadkowego w moim życiu, więc oczywiście chciałam być aktorką i wiedziałam, że chcę moją przyszłość wiązać ze sceną, ale nie sądziłam, że będę tak bardzo wystawiona na przykład na opinie innych w social mediach, że będę tyle właśnie tworzyć właśnie na TikToku chociażby, czy na Instagramie.
Mhm. Czego się o sobie dowiedziałaś na tym TikToku i na Instagramie, w tych komentarzach, na które jako osoba, która zaczęła swoją działalność artystyczną, a w ogóle taką publiczną od tych mediów społecznościowych, co przeczytałaś na swój temat?
Same pozytywne komentarze tak naprawdę.
Tak mówisz.
Kurde, czemu ja się tak stresuję? Dobra, napisałam piosenkę o swoim byłym chłopaku. Sytuacja była taka, że jak już się rozstaliśmy, to szłam sobie ulicą, wracałam chyba ze szkoły i zobaczyłam go nagle, jak idzie przez pasy. W dodatku ma na sobie niebieski sweter, który dostał ode mnie na urodziny, jak jeszcze byliśmy razem. I stwierdziłam, że napiszę o tym piosenkę.
Czyli nie odczarowujemy w tej rozmowie tylko pokolenia Z, ale też internet jako taki.
Ja mam... Wiesz co, właśnie to jest ciekawe, bo ja naprawdę też byłam przygotowana na to, że mogę dostać sporą ilość hejtu, ale tego hejtu praktycznie w ogóle nie mam, odpukać. I mam same bardzo życzliwe komentarze osób, które doceniają to, co robię i mówią, że to jest inspirujące, że dzięki mnie też jakby chcą zawalczyć o swoje marzenia, chcą pójść do szkoły aktorskiej, chcą właśnie w odważny sposób tworzyć, co mnie bardzo cieszy. I naprawdę tych negatywnych komentarzy jest bardzo mało, więc faktycznie ten mój case jest chyba dość nietypowy.
Trochę to wybrzmiało, ale mieliśmy do tego wrócić, więc wracamy, jako słowo się rzekło. Jak te sprawy pokoleniowe wszystkie mają się do singla, który właśnie wyszedł teraz. I też sprawy takiej kondycji indywidualnej twojej, jako artystki i autorki.
Ten najnowszy singiel Welur opisuje relację z narcystycznym mężczyzną, który jest bardzo zaborczy i chce mnie mieć na wyłączność.
Lubisz, gdy perły zakładam na bladą skórę, chętnie byś zerwał je ze mnie swym jednym ruchem. Chciałabym zerwać z tobą, lecz nie umiem.
Tak jak rozmawiam z koleżankami, to właśnie dużo dziewczyn, mam wrażenie, uczestniczyło w takich relacjach narcystycznych, więc może to też jest jakieś pokoleniowe, że mamy sporo takich egoistycznych osób wokół. I mam nadzieję, że taka piosenka też pobudza do refleksji, żeby jednak nie być egoistą i żeby być czułym na granicy drugiego człowieka.
Przeglądając twoją twórczość i myśląc sobie o tym również, a może przede wszystkim jak zatytułowałaś swoją debiutancką płytę, o czym też wspominasz, to znaczy nawiązując do przejścia z tego okresu nastoletniego do dorosłości, tego typu skojarzenia mi się uruchomiły, czyli jednak bardzo pokoleniowe i takie, wiesz, dotyczące psychiki, jakiejś kondycji psychicznej w ogóle.
Rozumiem. Faktycznie ta płyta Blaza opisuje proces wchodzenia w dorosłość z tych dziecięcych, nastoletnich lat.
Mhm.
I Blaza ogólnie jest takim rozczarowaniem tą dorosłością. Tym, że nagle mam jakieś wyobrażenie tej dorosłości w taki idealistyczny sposób, oczami dziecka, które myśli, że każdy będzie mnie kochał w taki szczery sposób, że relacje będą głębokie, niepowierzchowne, że wszystko będzie takie szczęśliwe, piękne. A nagle się okazuje, że ta dorosłość jest w ogóle brutalna, że nagle zaczynasz uczestniczyć w jakichś takich sformalizowanych relacjach, że jest jakaś biurokracja, jakieś umowy się pojawiają, wiesz.
Mhm.
Nagle dużo osób chce cię oszukać, wykorzystać też w takich miłosnych relacjach. Nagle jakaś interesowność się pojawia, to, że moja fizyczność może kogoś bardziej interesować niż moja dusza i moje wnętrze. Więc to wszystko jest bardzo rozczarowujące i można dostać mocno po pupie, za przeproszeniem, przez tą dorosłość. I ta płyta to jest taki krzyk trochę i bunt przeciwko temu, że ja tak nie chcę.
Dobrze, to powiedz, na ile ten singiel został napisany przez życie? Twoje.
Na 100%. <laughs> Ta piosenka została zainspirowana praktycznie na 100% przez pewną relację, ale na szczęście już dawno tej relacji w moim życiu nie ma.
Nabrałaś dystansu i mogłaś o tym napisać.
Tak, dokładnie tak.
No ale tak tworzysz te piosenki wszystkie?
Wszystkie tak tworzę. No. Nie potrafię inaczej. Nie potrafię inaczej, bo nie potrafię napisać o czymś, co jest mi obce.
Mhm.
Muszę pisać O rzeczach, które naprawdę mnie ruszają, wzruszają, wkurzają, które czuję. I wtedy też czuję, że te teksty są autentyczne i są zgodne ze mną.
Czyli nie wzbraniasz się przed tym, jak ludzie do ciebie piszą: Julia, wiesz, przesłuchałam tę piosenkę i zastanawiam się, co zrobiłaś z tym facetem i jak zakończyłaś tę relację, i łączą cię jeden do jeden z tymi tekstami.
Wiesz co, nie piszą do mnie tak. Piszą bardziej, miałam tak samo.
<laughs>
Więc to mi też daje poczucie, że okej, czyli jednak jesteśmy w tym razem i są to, myślę, uniwersalne dość tematy, z którymi łatwo się utożsamić.
Jesteśmy w tym razem. Dzięki ci, Julia, bardzo.
Dziękuję bardzo.
Szkoła w chmurze jest niepubliczną placówką, która wspomaga rodziców i uczniów w edukacji domowej. Na platformie edukacyjnej mogą oni znaleźć karty pracy poszczególnych przedmiotów, które mogą wypełniać. Mogą, ale nie muszą. Nie jest to obowiązkowe. Szkoła w chmurze nie ocenia. Tam nikt nie wystawia żadnych ocen. Uczniowie muszą zdać tylko jeden egzamin w roku z danego przedmiotu. Pisemny i ustny. I od nich zależy, w jakim trybie będą się do niego przygotowywać. Szkoła w chmurze jest bezpłatna, podobnie jak cała edukacja domowa. Jednak od początku 2023 roku Ministerstwo Edukacji i Nauki zmniejszyło subwencję na jednego ucznia o 80%. Dlatego zdarza się, że prowadzący szkołę w chmurze zwracają się do rodziców o dobrowolne składki. Generalnie nie znajdują minusów. Rodzice mówią, że ich dzieci uczą się samodzielności, uczą się ponoszenia konsekwencji za samoorganizację swojej pracy, a przede wszystkim mogą rozwijać pasję. Podobnego zdania są uczniowie. Jedynym zarzutem, który pojawia się wobec szkoły w chmurze, to jest to, czy nie brakuje uczniom kontaktów z rówieśnikami. Oni mówią, że nie, że dzięki szkole w chmurze mogą pogłębiać relacje z rówieśnikami.
Cześć, z tej strony Kaja Gołuchowska. Do tej pory słuchaliście, jak opowiadam o uprawianiu sportu, między innymi w moim podcaście Rok dla ciała, a dzisiaj przekonamy się, czy to była prawda, słuchajcie. Jestem całkowicie szczera, nigdy wcześniej nie uprawiałam pilatesu i nigdy wcześniej nie uprawiałam pilatesu na reformerach, ale dlatego jestem tutaj i pani od pilatesu, Agnieszka, którą za chwilę poznam, pokaże mi co i jak. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Pewnie będzie trochę śmiesznie, może się trochę spocimy, no ale po to tutaj jestem. Agnieszka!
To co? Pokażesz mi co i jak?
Tak, dzisiaj bierzemy się za reformer. Pilates na reformerze zamiast maty, także coś nowego. Tutaj mamy właśnie salę do zajęć grupowych i słynne reformery. Na końcu mamy Cadillac, który też jest, ponieważ Pilates to jest cały system, więc na końcu mamy też, tak, to jest właśnie Cadillac.
Cadillac? Pewnie kosztowało też tyle, co Cadillac.
No tak, <laughs> muszę przyznać, że tak. I jeszcze mamy krzesło, więc to jest cały system do ćwiczenia pilatesu. Cadillaca i krzesło używamy na zajęciach indywidualnych, także myślę, że czas się przebrać. Co? Zaczynamy.
No dobra, zobaczymy.
<laughs> Pakujemy.
<laughs> Przejedźmy się tym Cadillaciem.
Tak.
Witam panią.
Hej kochana, witam Cię z powrotem. No to co?
W tym momencie nawet nie wiem, czy to jest tak, że ja mam na tym usiąść w ten sposób, czy nie wiem, w ten sposób.
Zaczniemy od tego, żeby najlepiej sobie usiąść po prostu tutaj przy brzegu, rączką od lustra na naramiennik i hopsa.
Wow.
Jesteśmy. Tutaj zrób sobie taki centymetr przerwy od naramienników. Ułóż sobie wygodnie rączki wzdłuż ciała i teraz przenieś stopy na bar, same piętki. I te piętki sobie ustawiamy mniej więcej na szerokość bioderek, czyli to jest odległość mniej więcej na naszą pięść. Chcemy, żeby była zachowana liniowość, czyli stopa w linii z kolankiem. Nie wciskamy lędźwi w matę, tylko delikatnie, jakbyś chciała te dolne żebra pociągnąć w stronę kolców biodrowych, tak bardzo delikatnie, bez zbędnego napięcia.
Okej. Dobra. Żeby kręgosłup był tak neutralnie ułożony.
Neutralne ułożenie miednicy, dokładnie zachować te neutralne, naturalne kształty kręgosłupa. I delikatnie pokieruj bródkę w kierunku mostka i wtedy poczujesz, jak ci się fajnie wydłuża tył szyi. No tak, żebyśmy się wiadomo nie udusiły. <laughs> Dobra, kochana. Teraz z wydechem wyprostuj nogi, odepnij się od baru. Wydech. Ekstra. I z wdechem wracasz, wciskając piętkę w bar, jakbyś chciała przepchnąć go w stronę lustra. Ekstra. No i jedziemy dalej.
Ale ciekawe, Boże.
I prostujemy. Ja to się zawsze śmieję, dziewczyny lubią, bo to leżysz i ćwiczysz. Z wydechem ciągniemy rączki w tył. Tak jakbyśmy chciały otworzyć klatkę. O tak, ekstra. I do linii. Tutaj główka luźniutko. Tu luźniutko, nie spinamy. Wzrok tam skieruj na łuki i wdech przód. Nie za daleko.
Błagam, zabierzcie mnie stąd, ja już nie mogę wytrzymać, proszę. Zadzwońcie do mojej mamy. Tak, zacznijmy, zacznijmy. To wcale nie jest trudne.
Kajunia?
Z tego co wiem, pilates jest dość starym sportem
Tak, powstał ponad 100 lat temu, stąd też jego nazwa od założyciela Józefa Pilatesa.
i służył na początku rehabilitacji.
Tak, służył rehabilitacji żołnierzy po pierwszej wojnie, w trakcie i po pierwszej wojnie światowej. Pierwsze w ogóle sprzęty powstały właśnie z łóżek szpitalnych.
O kurde.
Tak.
<laughs> A powiedz mi, za co ty lubisz pilates i dlaczego się nim zajmujesz?
Przede wszystkim lubię pilates za to, że może go ćwiczyć każdy, niezależnie od sprawności i od wieku, że daje mi zdrowe ciało, silne ciało
Ale też spokój ducha.
i spokój ducha, i spokój w głowie, i pozwala mi złapać oddech w codziennym biegu, bo muszę być po prostu tu i teraz.
Słuchajcie, więc widzicie, skoro ja dałam radę, to wy też na pewno dacie radę. Warto próbować sportu, nie stresować się tym i mieć po prostu luz, dbać o siebie psychicznie, fizycznie.
Trzeba szanować siebie przede wszystkim.